Siemanko wszystkim.
Siema widzowie.
Piona. Chcemy porozmawiać dzisiaj o mięsie. Kim jest mięso? Co ty byś chciał powiedzieć, kolego, o mięsie?
O mięsie? O tym <laughs> słynnym mięśniaku, gangsterze z Pruszkowa?
Tak, słynny? Tak, tak.
Co ma się za gangusa wielkiego?
Tak, i w ogóle za git człowieka i za wszystko, co najlepsze.
No co można o nim powiedzieć? No słuchaj, no mięśniak, mięso. No, on się śmieje z tego, z, z, ze szlacheta, że szlachet był od wyprowadzenia psa. No a on od czego był? No też od wyprowadzenia psa. <laughs> Przyjeżdżał.
Nie, on, ja słyszałem, że on psa nie wyprowadzał.
No jak nie? On też przyjeżdżał rano i wy, wy, wyprowadzali psa przecież.
Kota.
A.
No nie, <laughs> świruję, świruję. Ale wiadomo, że świruję, ale yy, no chyba, chyba, chyba tam nie było żadnej różnicy, nie?
No nie no.
Od, od, od początku, no.
No coś ty. No tam była taka różnica, że ci przyjeżdżali rano, a tamci przyjeżdżali wieczorem. <laughs> Także sam nabija się ze szlacheta, a, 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 a sam wyprowadzał psa. Był, był y, tak zwanym y, wyprowadzaczem psa masy.
Mhm. Mięso. Mówisz, żebym ja szedł do logopedy. Potwierdzasz słowa swojego pana. Więc słuchaj, mięso. Ty idź do lekarza. Zbadaj swoje serduszko. Zbadaj sobie ciśnienie. Ty ledwo oddychasz, ty ledwo chodzisz. Pomimo tego, że młody jesteś, to wyglądasz jak trup. Chodzący trup jesteś. Ja tutaj absolutnie, żebyś, żebyś nie sugerował, tak jak twój kolega Goebbels, że jak ja coś mówię, to ja ciebie straszę. Ja ciebie nie straszę. Ja tylko mówię, jak ty wyglądasz, bo jak widzę jakąś osobę ciężko chorą i zwracam uwagę na nią, to widzę, że tam jest coś nie tak. U ciebie, z tobą jest bardzo ciężko. Nawet, nawet nie wiem, twoja, twoja stożkogłowa, tw-, głowa, nie wiem, nie wiem, co tam się dzieje, czy tam ci coś wyskoczyło na czubku głowy, bo jesteś strasznie stożkogłowy, albo, albo jakiś, jesteś po jakimś wylewie może. No, prawda? Widziałeś tą głowę, która jest w kształcie stożka, tam na górze?
No ale to nie ma się co z jego wyglądu, wiesz, no.
Ale, ale ja, ja się, ja się z niego nie śmieję absolutnie, ja, ja mu współczuję.
Porozmawiajmy, wiesz, o, o, o sprawach normalnych, a nie o to wyglądzie, czy tam, wiesz.
No. No to rozmawiajmy.
No to co jeszcze powiesz na, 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 na temat gang, gang, słynnego gangstera, sztywnego mięśniaka mięso?
Co ja powiem na temat słynnego gangstera? Słuchaj, mięśniak, ze sztywnością to ty masz tyle wspólnego, co... Hmm, to chyba nie jest chyba słowo, które nie jest cenzuralne. Fiut.
Tyle masz ze sztywnością wspólnego. Bo jesteś sztywny jak on. I nadajesz się tylko do jednego. Do tego, co on. I powiem tobie tak. Samo to, że mówisz, że jesteś dziennikarzem i że możesz rozmawiać z kim chcesz, przybijać piątki z kim chcesz, a mówisz co innego, że ty jesteś spoko, że ty jesteś normalny. Nie. Ty nie jesteś ani spoko, ani normalny. Każdy promowany przez ciebie jest łotrem. I Masa, i Goebbels, i wielu innych. Dlatego promowanie łotrów dyskredytuje ciebie w tym świecie. Wiesz, o jakim świecie mówię? W świecie, w którym spędziłeś chwilę czasu i w świecie, w którym byłeś przydupasem masy. Przydupasem największego łotra w Polsce. Największego konfidenta. Ten <laughs> mięso śmieje się jeszcze z Miśka, prawda? A sam trochę, trochę poopowiada. Już jest zmęczony. Także ja nie wiem, dlaczego ty się w ogóle z Miśka śmiejesz, jak ty samym mówieniem się męczysz, chłopie. To pomyśl sobie, jak ty byś pobiegał, jakbyś rękoma poruszał. Co by się, się tobie stało? Co by się stało, Masa? Zawał? Wylew?
Masa czy mięso?
Przepraszam. Mięso, no bo, bo to, to i tak, to i tak, jak, jak myślę o jednym, to i, to i tak drugi zawsze, zawsze przychodzi do głowy, bo, bo wiesz, że to, to ten sam, sam gier.
Duet.
Ten sam gier to jest.
Duet.
Z jednego giera jedzą.
Tak.
No.
Mięso, a ja mam do ciebie jeszcze taki te temacik. Jak ty jesteś taki mocny i tak śmiejesz się z tego miśka, że to dyzma z Nadarzyna i w ogóle, że tam go, go wszyscy lali, jak wy tam opowiadacie, że, że w ogóle to z, wywnioskować, że on był nikim.
No to jak ty jesteś taki gieroj i taki odważny, to pokaż, że nie jesteś tylko taki odważny w, w necie, tylko dawaj, spotkaj się z tym miśkiem.
No i pokaż mu, jaki jesteś.
Znaczy nie, no powiedz mu to w twarz, zobaczymy, czy mu to powiesz w twarz, nie?
No w twarz mu powiedz, no.
Bo wiesz, mięso w, ne- w necie to każdy jest bohaterem. Ale dawaj, spotkaj się z nim i powiedz mu to w twarz. Ja jestem ciekaw, czy, czy masz na tyle odwagi i coś między nogami, żeby mu to powiedzieć w twarz. Ja myślę, że tego nie masz.
Ja myślę tak samo. Poza tym, wracając do naszych wcześniejszych rozmów, pamiętasz mięso? Ja tobie tak samo mówiłem. Cokolwiek powiesz na mój temat, to znaczy się, że chcesz się ze mną bić. Ale ja, ja nie chcę, ja nie chcę się z tobą bić, ani ciebie bić, bo cię życie bije. Ja widzę, jaki ty biedny, jaki ty upośledzony jesteś. To mi jest ciebie bardzo żal. Żal mi jest ciebie dlatego, bo słuchaj, głupcze, idioto skończony. Jak można mówić o zasadach i promować łbów, łotrów, konfidentów i się tym szczycić, pomijając to, że mówisz, że jesteś dziennikarzem śledczym. Ty jesteś śledczym, śledczo upośledzonym idiotą. Nikim więcej. Inspektorze Gadżet. Prawda?
Zgadza się.
Po co? Po co ty się naśmiewasz z ludzi? Idioto skończony. Dlaczego ty to robisz? Co ci z tego przyjdzie? Po co Miśkowi szlacheta przybijasz? Misiek tobie wytłumaczył. Durniu. Dlaczego z nim się spotkał? Dlaczego trzymał jego książkę? A ty jesteś na tyle niedorozwinięty, że nie dotarło do ciebie. On nie mówił tobie w obcym języku. On nie mówił po chińsku, po niemiecku, po angielsku, po rosyjsku. On mówił tobie po polsku. Nie dotarło to do ciebie? A tak samo ta twoja, ta twoja skończona idiotka. Jak ona się cieszy, a twarzy nie potrafi pokazać. Dlaczego? Co? Boi się? Przecież, przecież jest, ona, ona jest taka silna.
Przecież każdy się go bał.
Pamiętaj, pamiętaj, pamiętaj mięso. Nie słowa, a czyny. Nie to, co mówię, ale to, co robię. Naucz się tego, że ty i twój teatrzyk jesteście po to, żeby rozbawiać ludzi.
I każdy, każdy, kto was zna, wie, że jesteście skończone. Możesz się ponapinać jak gumka z majtek. Pobujać się jak pajacyk na sznurku. Ale nic poza tym. I możesz jeszcze opowiadać, opowiadać to, co było. Chociaż też nie. Bo to, co było, to ty o tym nie mówisz. Ty mówisz o tym, co chciałbyś, żeby było kiedyś, a nie o tym, co było. Napinasz się tym, czego nie było. Tak samo jak twoja pani opowiada o tym, jak zamykała ludzi. Twoja pani dostała spis, na kogo zeznawać. Jak można zapamiętać tyle osób? Nie można zapamiętać tyle osób, ani tyle zdarzeń. Chyba że twoja pani cały czas pisała sobie w notesie. Bo być może tak było. I przekazała notes funkcjonariuszom, prokuratorom i sądom. Mięso. <clears throat> Zejdź na ziemię. Popatrz w lusterko i pomyśl, że w latach dziewięćdziesiątych chodziłbyś tak samo jak twój pan i władca w kominie. Dlaczego? Żeby cię nikt nie rozpoznał i żebyś nie do- dostawał za każdym rogiem w twarz. I nie tylko w twarz. Za to, co robisz. Za promowanie łotrów. Także nigdy się nie napinaj. Bo to nie ma sensu. Prawda, kolego?
Dokładnie tak.
Co, co byś powiedział temu mięsnemu jeszcze?
Dokładnie tak. No ja mu powiedziałem, no już, no jak jest taki bohater, to niech pokaże, że powie prosto w twarz Miśkowi, że to Dyzma z Nadarzyna. I te inne jego epitety, z którą, które rzuca w jego stronę. Ale nie tylko w necie, tylko niech na żywo mu to powie. Przecież Misiek bywa w Warszawie często, albo jak nie, no to przyjedzie.
I <laughs> powiem tobie, mięso, jeszcze tyle. Znaczy się masa. Mięso, <laughs> dobrze. Mięso, powiem tobie jeszcze tyle, że naprawdę Żwirek i muchomorek. Opowieści z mchu i paproci.
Mówiłeś to już w poprzednim materiale.
Wiem, wiem, ja, ja wiem, ale powiedziałem, że, że powiem mu to raz jeszcze.
A i trzeba się skontaktować z tym westernem koniecznie, bo Mięso powiedział, że z nim rozmawiał. Ja nie wierzę, że western, taki charakterny chłop, co on niby jest, że ro- rozmawiał z tym czymś, z mięso. Jak ty myślisz?
Rozmawiałeś z Westernem?
No mówi, że rozmawiał, nie? Gdzieś tam w materiale. I western mu niby opowiadał, jak to było, co ten tam w tej, w agenturze, co go tam tym yy, sztyletem czy czymś go pchnął szlachet.
Szlachet yy, Westerna?
Mhm.
No ja, ja nawet o tym nie słyszałem, słyszę pierwszy raz, także... Ale nie chodzi mi o to, że słyszę to pierwszy raz, tylko słyszę i szlacheta normalnie... <clears throat> Ale <clears throat> nie chodzi mi o szlacheta, tylko no zapytajmy się Westerna, skontaktujmy się z nim.
No, trzeba się zapytać, czy on rozmawiał z, z tym czymś takim jak ty.
No.
Bo wątpię w to.
Przykro mi, mięso, że nie jesteś tym, czym myślisz. I nigdy tym nie będziesz. Może miałeś swoje pięć minut, w co wątpię tak samo. Żyjesz życiem <clears throat> swojego pana i władcy. I może dlatego się tak dusisz, jak o tym mówisz, bo ciężko ci przełknąć nieprawdę. Co? Tak może być, prawda, kolego?
Może tak być.
No widzisz, jaki on biedny, nie? Jak sapie.
Nie no, widać, że to jest, wiesz, to z tego nie ma się co śmiać, bo to jest młody człowiek, ale widać, że jest schorowany, no widać, że no, dużo popala, dużo pije alkoholu, bo widać, że to taka, tu, dużo lubi se pojeść tłusto, to widać, bo jest grubas straszny.
Schorowany, schorowany jest.
Yy, no widać, że chłop nie dba o siebie, nie? Ewidentnie chłop nie dba o siebie, nie?
Mhm.
Przecież on jest starszy o ile? O dwa lata ode mnie?
No, chyba tak.
Albo o rok.
No jakoś, no jakoś podobnie, no.
No.
Ale mm, wygląda dwadzieścia lat starzej od ciebie, no.
Już nie mówię, jak się zachowuje, nie?
Nie, no wiesz, nie ma się co nabijać z tego jego wyglądu, bo...
Ja się, ja się absolutnie nie nabijam z niego, no bo mi go, mi go jest żal. Naprawdę mi jego, jest go żal. Yy, jego, jego myślenia, nie wiem, nie wiem.
Znaczy, wiesz, tutaj chodzi też o to, że chłop tam gdzieś tam się nabija i wiesz, i umniejsza yy, Miśkowi, a Misiek by go tak naprawdę w tej chwili to by go glutem z nosa ustrzelił, nie? Że tamten by się przewrócił.
No wciągnął, wciągnąłby go nosem, no.
No, także
Tak.
tak je, to tak jest, że w internecie każdy potrafi być bohaterem i można powiedzieć wszystko.
Hmm.
Gorzej jest, jak ktoś z tobą stanie w twarzą w twarz. Wtedy nie masz tej odwagi popowiedzieć, a i, i powtarzam, bądź bohaterem i stań twarzą w twarz z Miśkiem.
Nie, nie zrobisz tego, prawda, mięso?
No nie, no coś.
Bo po co? Po co masz dostać lanie?
Ale tu nie chodzi nawet o lanie. No tak będziesz mówił, to na pewno nie stanie.
No. No nie. Ja wiem, ja wiem, że to, to też, to, no powiedzieć twarz, no.
My,
Lepiej, naj, najłatwiej się mówi do kamerki, a face to face czasami dla kogoś jest nie do przejścia.
my tam nie stwarzamy, nie? Niech powie, gdzie przyjechać, przyjedziemy.
Ja jestem, że nie.
<laughs>
Ja nigdy nikomu nie stwarzam.
Wysłuchamy, nie? Jak powie, że logopedę trzeba odwiedzić, albo tam jeszcze jakiegoś lekarza.
Tak. Tak.
Jak ma odwagę, niech mówi. My wysłuchamy.
Mhm.
Twarzą w twarz. Tylko niech mówi, kiedy i gdzie i nie ma problemu. A i żeby był.
No i... Ale ja wiem, że nawet jak będziesz, ktoś się przypadkowo pojawi, ale pomimo tego proponuj gdzie. Pamiętaj, <clears throat> że nie po to człowiek żyje na tym świecie, żeby innych poniżać, siebie wywyższać. I pamiętaj, że to, czego ciebie tam nauczyli, to nie nauczyli ciebie nic. Bo jakbyś się czegoś tam nauczył za murem, to byś wiedział o czymś takim, jak szacunek dla ludzi. Ty tego nie posiadasz. Ty z każdego się nabijasz. Chcesz pokazać, kto ty to nie jesteś. A chłopie, pomyśl, kto ty jesteś, co ty możesz.
Jesteś zajechany jak sandały Chrystusa. Zmęczony jak suszona śliwka węgierka. I chłopie, ty naprawdę ledwo oddychasz. Bardzo mi ciebie żal i dlatego nie powinieneś się napinać do nikogo. Tak samo jak ta twoja słonina, która ledwo się rusza i ledwo żyje.
Ale słyszałeś, co Słonina powiedziała?
No,
Że jak on wjechał do puchy, to...
wiem. Ludzi, no.
Ale to nie o to chodzi, że jakie grypsowanie? Masa jestem, od razu grypsuję.
Tak. Mhm.
Nie musiał nic ani jakiejś, wiesz, nie musiał starań ani nic.
Mhm. Tak, tak. Mhm.
Masa!
Poza tym, poza tym ten twój mentor.
Od razu. <laughs>
Za co on siedział? Za majteczki, prawda?
Ale to już było mówione, nie?
No.
W poprzednim materiale.
Ja wiem, ja wiem.
Nie ma się co powtarzać, bo to wiesz.
Ja wiem, ja wiem, ale, ale, ale ja mu, mi, mi chodzi o to, że tam u niego prawie każdy, albo majteczki,
No lubi takich chłopaków, no co zrobisz, no.
albo, albo konfident. I tam, tam nie ma nic innego. Tak samo, tak samo ten twój Żyd. Co, co to jest w ogóle? Co to, co to za postać?
Ale zrobimy teraz taki, taką serię, będziemy wyjaśniać, kim jest. Następna będzie, kim jest Goebbels.
Mhm.
Wyjaśnimy Goebbelsa do spodu. Co to za postać?
No, Goebbels, Goebbels, Goebbels to tam jest chyba najlepszy z nich.
No.
Ale yy, nie rozmawiajmy teraz o nim, nie?
No nie, no tylko mówię, że będzie seria.
Ale możemy... Tak.
Była, teraz zaczynamy serię wszystkich tych, którzy byli u Mięsnego.
Tak. Dokładnie. Dokładnie. Wyjaśniaczu, wyjaśniaczy. Yy, w ogóle ty chcesz wszystkich wyjaśniać. Ale ty sam wyjaśniłeś siebie, pokazując, z kim ty prowadzisz programy. Z kim puszczasz filmy. Jest tak? Pokazał.
No pewnie, że jest. No przecież on mówił w ogóle, że, że nie pamiętam, ale mówił, że wystąpił u niego ten Bysiu chyba yy, i co? I do tej pory Bysia nie ma. Mówił, że wystąpi może Słowik yy, i Słowika nie ma. Przecież tam nikt konkretny u niego nie wystąpi. Nikt. Nikt.
Hmm.
Tam właśnie wystąpią tylko tacy, którzy albo zrobili szpagat, no tylko tacy tam są praktycznie.
Mhm. A niedługo na pewno wystąpi u ciebie Edka, Fredka, Margaretka. Bo Tak się zacznie dziać, kur mać, że nikt inny przy tobie nie będzie chciał stać. Prawda?
No to jest wyjaśnione, no.
No. Mięso. Nie wiem nawet, kim ty byłeś, ale kim jesteś, to się wyjaśniłeś.
No jak kim był? No powiedzieliśmy.
E, ale dobra, ja mówię, ale, ale okej, ale okej.
Wyprowadzaczem psa od, od Masoniego.
Zgubił, zgubił, zgubił sześć lat za murem.
No ale to kto go dał? Kto go dał? Jego dziewczyna.
A jeszcze słyszałem, jeszcze słyszałem od kogoś, że ty tutaj znasz kogoś z moich terenów.
Masoni, masonina. <laughs>
Niejakiego Jacka S. Też się dowiem, bo mówiłeś komuś, że się o niego zapytasz. Znaczy inaczej. Ty komuś yy, mówiłeś, że załatwisz numer telefonu i przestałeś się odzywać. Mięso. I na pewno wiesz komu. On jest z, ze Śląska i jego ksywa zaczyna się na B. Wiesz, o kim mówię, prawda? Mięsko? No, także kici, kici, miał, miał, miał. Mięsko wiedział, co brał i kogo przy sobie ma. Pamiętaj, że w tym świecie nie ma wybaczania konfidentom. Co zacząłeś, możesz, możesz tego nie robić, ale nie możesz się zmieniać. Są takie rzeczy, których się przestrzega do końca życia. Chyba że chcesz być kimś innym, a ty nie chcesz. Ty jesteś. Dlatego mówię ci, że Miśkowi i mi możesz wyprowadzać psy i rzucać gazety pod drzwi, bo niedobry jesteś ty. Dlatego łotrze, Zostań z masą. I nie zaprzeczaj starym czasom, nie opowiadaj tego, co nie było. I tobie i mi będzie miło.
Rapujesz, Janek. <laughs> Rapujesz.
Tak, tak. Bo jak myślę o takich osobach, to podchodzi do mnie rap. Jak myślę o takich łotrach, to trafia mnie szlag. Dostaję w głowę takie ciosy, że jeszcze bardziej niż mam siwe włosy. Nie. Ja, ja naprawdę z, z myśleniem o takich źle się czuję i dlatego tak rymu, rymuję, wiesz?
Piosenkę trzeba jakąś nagrać.
No powiedz, czy oni nie są straszni.
No ale to powtarzamy się, to już jest, wiesz, to już znudzi widzów, nie?
Ja wiem.
Bo to jest naprawdę... Dobra, no co...
Mięso <clears throat> to tak. Mięsko. My ciebie żegnamy i ci współczujemy. Do domu zaraz sobie jedziemy. I <clears throat> kolega jeszcze raz tobie przypomni, że powiedz mu jeszcze raz, przypomnij o koledze Miśku, żeby, żeby wiedział, żeby wiedział i, i żeby przestał mówić, że jak chcę mu coś powiedzieć, prawda?
Ale no to, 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 to ale to, to tak jak, słuchaj, ale słuchaj, to tak jak jest z hejterami w internecie, no możesz mówić i to nic nie pomoże, bo on i tak będzie pisał te wyzwiska i o, o, obraźliwe komentarze, bo to jest taki bohater, no, w necie i to jest, to jest to samo, co, co Mięśniak, no to powiem ci jeszcze raz, no jak jesteś taki odważny i taki jesteś FIFA Rafa, no to dawaj, powiedz to Miśkowi w twarz. Misiek przyjedzie. Powiedz gdzie, kiedy Misiek przyjedzie.
Wiem, że mięso tego nie zrobisz, bo prędzej w portki narobisz.
<laughs> Dokładnie.
Dlatego weź konia, idź do kowala i jak najdalej wy dalej. Trzymaj się mięso. Masy. I wspominajcie sobie stare czasy.
Dobra, kończymy.
Mhm. Pozdrawiamy was wszystkich serdecznie.
Trzymajcie się, widzowie.
Do zobaczenia, do usłyszenia. Piona.